Witam Państwa bardzo serdecznie na prezentacji muzycznej tworzącego się chóru miasta Garwolina. Tak nazwaliśmy tą, tą uroczystość dzisiejszą, ponieważ to nie jest to pełny koncert, natomiast jest, chcieliśmy pokazać dorobek tych kilku miesięcy pracy.
Tak, tak na razie wyglądamy. Tak przypominam, to jeszcze nie jest oficjalny występ. Myślę, że na jesieni uda się już wystąpić w pełni uroczyście i na galowo w mieście. Będziemy prezentowali się znacznie lepiej i repertuar, który będziemy wykonywali, myślę, że też będzie no, na wyższym poziomie. Pierwszy utwór, taki bardzo mi bliski, może zaczniemy bardzo nastrojowo dzisiaj. Jest to utwór włoskiego kompozytora. Wiąże się z bardzo taką ciekawą historią. Otóż dwóch przyjaciół, którzy kochali góry i kochali wędrować po nich. Nie było muzykami. Spędzali w górach bardzo wiele czasu i w którymś roku kolejnej podróży jeden z tych kolegów po prostu w górach zginął. Ten drugi skomponował piękny utwór, piękną modlitwę, w której właśnie prosi Boga o, o to, żeby przyjął do swojej krainy śniegu, do swojej krainy gór tego swojego, jego przyjaciela i opiekował się nim. Przeczytam.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nie grają im surny, nie burzy ruch, a śmierci pod stopy się miota. Ze śpiewem na ustach podąża na bój. Piechota ta szara piechota, ze śpiewem na ustach podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają, pukają, stukają, pukają,
O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy, Warszawę odwiedzić byśmy radzi,
Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Hej!
Państwo.
Otóż dziękujemy bardzo przede wszystkim chórzystom za tą piękną prezentację. Myślę, że warto było pokazać, nie czekać do, do jesieni, dlatego że no pierwotny plan był taki, że prezentacja będzie na jesieni, ale to, co dzisiaj usłyszeliśmy, mam nadzieję, że Państwa przekonało, że, że warto, że warto czasami tych chórzystów na te parę godzin w tygodniu zwalniać po to, żeby tam potem troszeczkę tej uczty takiej duchowej dostarczyli. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękuję panu dyrygentowi, no i również Państwu, bo nie ma nic chyba przyjemniejszego niż śpiewanie do pełnej publiczności. Także...